Rzymianie, jest zupa. Masz wynieść kocioł na zewnątrz, jak chcecie? <grystanie> Spróbuj pierwszy. Dobre. Smaczne, ale ja bym dodał więcej soli. Twoja kolej, centurionie. Skąd mam mieć pewność, że ten napój nie przyspieszy rośnięcia moich włosów? Aleś ty podejrzliwy. Moje wąsy jakoś po tym nie rosną. Najowisza! To antidotum! Pijemy! Chyba im smakuje. Chyba tak. A teraz panowie! Skończyć z tymi galami! Z wielką przyjemnością! Jak się miewasz, Kozia brudko? Później to mnie boli, proszę! szybko zanim dojdą do siebie. To były niezłe wakacje. Stać! W wady retro!